Jak wygląda egzamin na certyfikat kompetencji zawodowych w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku? Jeżeli mogłabym to powiedzieć w jednym zdaniu, powiedziałabym tylko: łatwo to już było. Zajmuję się przygotowaniem do egzaminu na certyfikat kompetencji zawodowych już kilka lat. Sama certyfikat kompetencji zawodowych uzyskałam już piętnaście lat temu i powiem Wam, że właśnie łatwo to już było. Obserwujemy, że z roku na rok, z miesiąca na miesiąc, e, pytania egzaminacyjne, zarówno te testowe, jak i zadania, e, praktyczne są po prostu coraz trudniejsze. Dlaczego? Ano dlatego, jeżeli chodzi o pytania testowe, no to przede wszystkim, e, przepisy prawa zmieniają się jak w kalejdoskopie, mm, ustawy. Kiedyś to sprawdzałam. Ustawa o podatku dochodowym od osób fizycznych w ciągu jednego roku, chyba dwa tysiące dwudziestego trzeciego, była, mm, zmieniana ponad, y, dwadzieścia, e, razy. I właśnie, jeżeli zmieniają się przepisy, to I T S ma obowiązek, e, dostosować czy to pytania egzaminacyjne, czy to zadania egzaminacyjne w ciągu trzech miesięcy do aktualnego stanu prawnego. I oczywiście my to robimy, e, również na naszej platformie szkoleniowej. Jeżeli zmienia się stan prawny, zmieniają się pytania testowe, zmieniają się zadania egzaminacyjne, to my aktualizujemy naszą platformę szkoleniową. Dzięki temu, że to jest platforma online'owa, mm, zawsze macie dostęp do aktualnych materiałów, nie musimy Wam dosyłać żadnych nowych książek, opracowań czy, mm, co-, czegokolwiek, y, innego. No i za aktualizację też nic nie, nie dopłacacie. Więc to jest bardzo ważne. Jeżeli macie jakieś materiały, y, do egzaminu na certyfikat kompetencji zawodowych sprzed kilku albo nawet sprzed kilkunastu lat, ostatnio chyba pod jakimś naszym filmem na YouTubie ktoś pytał właśnie, czy książka z dwa tysiące czternastego roku będzie wystarczająca do egzaminu na certyfi-, do, do egzaminu na certyfikat kompetencji zawodowych, wystarczająca do nauki. Obawiam się niestety, że nie, bo przez te kilkanaście lat od dwa tysiące czternastego roku przepisy zmieniały się wielokrotnie, między innymi bardzo, bardzo mocno zmienił się sposób naliczania wynagrodzeń. Więc jak wygląda egzamin na certyfikat kompetencji zawodowych w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku? E, sama formuła egzaminu jako tako nie uległa zmianie, czyli mamy dalej, e, sześćdziesiąt cztery pytania testowe z ośmiu bloków tematycznych, teoretycznych i dwa zadania problemowe. Jeżeli chodzi o część teoretyczną, to z każdego mm, działu jest po osiem pytań testowych. Są to, uwaga, pytania wielokrotnego wyboru. W każdym pytaniu macie, mm, cztery wersje odpowiedzi i są pytania z jedną prawidłową odpowiedzią, z dwiema prawidłowymi odpowiedziami bądź z trzema prawidłowymi odpowiedziami. Nie ma pytań z czterema prawidłowymi odpowiedziami w części testowej egzaminu na certyfikat kompetencji zawodowych. To jest bardzo ważna wskazówka, bo czasami, e, przychodzą do nas osoby na doszkolenia po innych ośrodkach szkoleniowych albo same się uczyły do egzaminu i nie dały rady.
I yy, się okazuje, że oni tego nie wiedzieli, że w egzaminie na certyfikat kompetencji zawodowych w tej części testowej nie ma pytań z czterema prawidłowymi odpowiedziami. Więc jak tak zaznaczacie, od razu macie zero punktów. Może być pytanie z jedną, dwiema albo z trzema prawidłowymi odpowiedziami. Powiem Wam dodatkowo z doświadczenia, że większość pytań są to jednak pytania z jedną prawidłową odpowiedzią i nie kombinujcie na siłę i nie szukajcie na siłę dodatkowych prawidłowych odpowiedzi. To taka, taka już praktyczna uwaga, jak będziecie się uczyć do, do egzaminu. I z jakich zagadnień, z jakich modułów możecie spodziewać się pytań na egzaminie? Tutaj też to nie ulega zmianom, czyli jest to prawo cywilne. Z prawa cywilnego istotnych zmian nie było w zakresie, w zakresie samej ustawy. Prawo cywilne, które by miały przeniesienie potem na, na egzamin, na certyfikat kompetencji zawodowych, bo Wy też nie musicie znać całego kodeksu cywilnego, tylko w kontekście egzaminu interesują nas wybrane umowy z prawa cywilnego. To, co powinniście zwrócić uwagę, to mamy dużo zmian i one będą widoczne w modułach prawo handlowe, prawo podatkowe, działalność gospodarcza i zarządzanie finansami przedsiębiorstwa, dlatego że właśnie w kwestiach szeroko pojętych, powiedzmy, podatkowych, tak to nazwijmy sobie jednym zdaniem, mamy szereg zmian, tak? Chociażby obowiązkowy KSeF i tutaj bym się spodziewała właśnie o to, kto ma obowiązek i od kiedy. Od pierwszego lutego duże firmy, od pierwszego kwietnia pozostałe podmioty mają obowiązek wystawiania faktur w KSeF. Ja myślę, że to się może pojawić na, na egzaminie. No, mamy jeszcze kwestie związane z wysyłką, na przykład obowiązkową właśnie J P K-ów, już nie tylko J P K V A T, ale także J P K na przykład K P I R i myślę, że to by się mogło pojawić na egzaminie, więc warto zwrócić uwagę na te najważniejsze zmiany. Kolejna duża zmiana no to prawo socjalne, czas pracy kierowców i obowiązkowe tachografy w busach do trzech i pół tony od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego szóstego. Więc tutaj trzeba zwrócić uwagę, pewnie pojawią się pytania i w prawie cywilnym, yy, może w dostępie do zawodu, chociaż bardziej bym powiedziała, że w normach technicznych to pytanie też może się pojawić o, o kwestię tachografów na busach. Został nam dostęp do zawodu i rynku przewoźnika. Tutaj póki co znaczących zmian nie było. Normy techniczne No to tutaj pamiętajcie o tych tachografach na busach i bezpieczeństwo drogowe. Bezpieczeństwo drogowe, czyli między innymi znajomość ustawy Prawo o ruchu drogowym. Tutaj, jeżeli jesteście kierowcami nawet kategorii B czy A, tak, nie jeździcie zawodowo, no to musicie znać przepisy prawa o ruchu drogowym, więc myślę, że jesteście mniej więcej na bieżąco w tym zakresie. Jeżeli chodzi o część zadaniową, tutaj zawsze jedno zadanie dotyczy czasu pracy kierowców i to wiemy z, i to wiemy z regulaminu egzaminowania. Tak w ogóle polecam Wam przeczytać regulamin egzaminowania. Dużo rzeczy Wam się uprości i ułatwi po tym, jak się zapoznacie z regulaminem egzaminowania. Choćby to właśnie, że już wiecie, że nie ma pytań z czterema prawidłowymi odpowiedziami. A to mogło być przyczyną, że niektórzy z Was czasami nie mogą przebrnąć przez testy, bo nie wiecie po prostu, jak je rozwiązywać, na co zwrócić uwagę. Jeżeli chodzi o część testową, dalej mamy dwa zadania problemowe, dwa zadania praktyczne do rozwiązania. Dalej są to dwie godziny na obydwa zadania. I mm, kiedyś te zadania po prostu były mniej skomplikowane, mniej rozbudowane i mniej obszerne. Dzisiaj to, co już zauważyliśmy na egzaminie i to, co nam mówią kursanci, jeżeli nie masz dobrze wyćwiczonych zadań egzaminacyjnych, to te dwie godziny na rozwiązanie dwóch zadań to jest po prostu bardzo mało czasu. Czyli y, kiedy odbierasz arkusz z dwoma zadaniami egzaminacyjnymi, to powinieneś, powinnaś przeczytać te dwa zadania i od razu rozwiązywać te zadania na czysto. Nie ma czasu na pisanie w brudnopisie. Jeżeli się pomylisz, to też zwracaj uwagę na to, żeby wyłapywać te błędy od razu w momencie rozwiązywania tych zadań, bo potem możesz po prostu nie mieć czasu na mm, poprawki. Jeżeli widzisz, że jedno z dwóch zadań egzaminacyjnych ci nie idzie, po prostu nie jesteś w stanie go rozwiązać, na czymś utknąłeś, utknęłaś, zostaw to, idź do drugiego zadania. Może drugie zadanie lepiej ci pójdzie, a do tego pierwszego ewentualnie wrócisz. Z jednym zadaniem rozwiązanym możesz nie zdać egzaminu na certyfikat kompetencji zawodowych, dlatego że musisz mieć co najmniej sześćdziesiąt procent ogólnej liczby punktów, co najmniej pięćdziesiąt procent z testów i pięćdziesiąt procent z zadań. I jeżeli to jedno zadanie egzaminacyjne musiałoby być rozwiązane idealnie, tak? Na trzydzieści dwa punkty i wtedy z, za, z testów musisz mieć co najmniej czterdzieści pięć punktów, wtedy zdajesz. Natomiast z mojego doświadczenia wynika, że dużo łatwiej jest nauczyć się rozwiązywania, uwaga, zadań egzaminacyjnych niż testów. Dlaczego? Dlatego, że mm, te zadania egzaminacyjne, one wbrew pozorom mm, je się rozwiązuje według stałych schematów.
My mamy takie schematy opracowane na platformie szkoleniowej. Świetnie to jest na przykład wytłumaczone na przykładzie zadań kadrowo-płacowych. Tam masz zawsze pięć kroków. Bez względu na to, jaki to jest typ zadania kadrowo-płacowego, o co Cię dokładnie w tym zadaniu kadrowo-płacowym pytają, każde zadanie kadrowo-płacowe rozwiązujesz według jednego wzoru. Wszystkie dane masz podane zawsze, to jest też bardzo dobra informacja, czyli wysokość składek Z U S, kto je płaci, czy, poda- czy pracownik, czy pracodawca, kwotę podatku i tak dalej, koszt uzyskania przychodów, wszystkie dane masz. Twoim zadaniem jest policzenie wszystkich składników wynagrodzenia, czyli składek na ubezpieczenia społeczne, kosztów pracodawcy, składki zdrowotnej, podatku dochodowego, zaliczki na podatek dochodowy i kwoty wynagrodzenia netto. Może być czasami, yy, mo, może być tak, że kierowca przebywał w, na urlopie bezpłatnym, płatne, z płatnym się nie spotkaliśmy nigdy, albo pracował w godzinach nadliczbowych, więc tutaj trzeba obliczyć dodatkowe wynagrodzenie. Nie ma pakietu mobilności, nie ma delegowania, nie ma ulg do P I T u, do Z U S u. To są po prostu zbyt skomplikowane obliczenia, żeby można to było zrobić na kartce papieru. I jeżeli chodzi o zadanie kadrowo-płacowe, to tak jak mówiłam, jest wzór na rozwiązanie tego zadania. I jeżeli nauczysz się rozwiązywać zadanie kadrowo-płacowe, każde zadanie według tego wzoru po prostu policzysz. Większość osób po wykładach na żywo pierwszego dnia rozwiązujemy zadanie kadrowo-płacowe. Większość osób umie już to potem to zadanie rozwiązywać. Trzeba jeszcze potem sobie kilka takich zadań samodzielnie rozwiązać, żeby przećwiczyć. Jeden potrzebuje jeszcze dwóch, inna osoba jeszcze pięciu zadań, ale to z reguły nie sprawia Wam problemów. Drugie zadanie, jakie może się pojawić, to jest tak zwane zadanie leasingowe. No i tutaj też oczywiście jest stały schemat rozwiązywania tego zadania. Widzimy, że te zadania są powtarzalne co do zasady. Powiedziałabym, że się różnią tylko mm, danymi liczbowymi i pewnymi założeniami w treści mm, zadania egzaminacyjnego, ale znowu jest stały schemat w tych zadaniach i one są dosyć powtarzalne, więc nie powinny sprawiać trudności. Jak się zrozumie, na czym polega ten schemat, ten schemat oczywiście też tłumaczę na, na wykładach. Natomiast pojawiły się wariacje zadań leasingowych w ubiegłym roku. Tak, i te wariacje też mamy opracowane i rozwiązane na platformie szkoleniowej. W przewozie rzeczy wariacja polega na tym, że mm, generalnie trzeba policzyć w zadaniu leasingowym koszty wstępne związane z inwestycją w leasing, tak? Ono jest zadane, nazwa, nazwane zadaniem leasingowym, ale to może być inwestycja w kredyt, czy też inwestycja w zakup środka trwałego i trzeba policzyć, czy to się opłaca, czy się nie opłaca, po prostu dokupić kolejną ciężarówkę. I tutaj pojawiła się taka wariacja, Właśnie trzeba policzyć koszty wstępne inwestycji i miesięczne, znaczy roczne koszty eksploatacyjne. I jak się liczy roczne koszty eksploatacyjne, to zawsze były po prostu kwoty wynagrodzeń podane. A tutaj e, pojawiła się taka wariacja zadania leasingowego, gdzie te kwoty wynagrodzeń trzeba policzyć, mając pewne dane. Jak zrozumiesz zadanie kadrowo-płacowe, to obliczenie wynagrodzeń, krótkie obliczenie wynagrodzeń, to nie jest pełne obliczenie wynagrodzeń, tak jak w zadaniu kadrowo-płacowym, ale policzenie, ile w sumie kosztują przedsiębiorcę właśnie w zadaniu te wynagrodzenia w zadaniu leasingowym. To jest taka jedna wariacja, ona się najczęściej, ona się najczęściej pojawia przy przewozie rzeczy. Natomiast przy przewozie osób w zadaniach leasingowych i tak też mamy takie zadania opracowane, rozwiązane na platformie szkoleniowej, pojawiły się elementy obliczeń związanych z potokami pasażerów. To chodzi o to, liczy się ile, ile osób wsiadło, wysiadło na przystanków, ile osób przejechało pomiędzy przystankami i na tej podstawie liczy się rentowność linii komunikacyjnej. Więc w zadaniu leasingowym mamy taki miks właśnie potok pasażerów, rentowność linii komunikacyjnej z inwestycją w środki trwałe. Nie jest to jakoś bardzo skomplikowane zadanie i jak się wie, jak je rozwiązywać. No i znowu tutaj kłaniają nam się schematy. Ja jak przygotowywałam nasz kurs, to właśnie dążyłam do tego, żeby do każdego typu zadań zrobić Wam schemat, zrobić Wam instrukcję, bo łatwiej, może inaczej, poradzicie sobie z każdą wariacją, z każdą odmianą zadania, jeżeli będziecie wiedzieć, w jaki sposób są one konstruowane i według jakiego wzoru należy je rozwiązywać. I zawsze w części tej praktycznej macie jedno zadanie kadrowo-płacowe, a drugie zadanie leasing, jedno zadanie kadrowo-płacowe albo leasingowe. Mówiąc leasingowe, mam na myśli też te leasingowe z wariacją dotyczącą czasu pracy kierowców, z wariacją dotyczącą wynagrodzeń, czy z wariacją dotyczącą potoków pasażerów. Natomiast drugie zadanie jest to zadanie zawsze z czasu pracy kierowców. I przez wiele lat, jeżeli chodzi o czas pracy kierowców, to albo to było pojedy-, to była pojedyncza obsada, albo podwójna obsada, albo prom. Co do zasady nie ma raczej, nie spotkałam się nigdy, przynajmniej nie słyszałam nigdy o takim zadaniu, żeby była podwójna obsada z promem. Uwaga, tak, w przewozie osób jest takie zadanie egzaminacyjne, gdzie mamy, uwaga, prom i dwóch kierowców, ale nie mamy podwójnej obsady, bo podwójna obsada, żeby była, muszą być spełnione konkretne przesłanki, czyli drugi kierowca musi się dosiąść w ciągu godziny od, uwaga, rozpoczęcia pracy, wcale nie rozpoczęcia jazdy, tylko właściwie od zakończenia odpoczynku dobowego.
poprzedniego, ten drugi kierowca musi zalogować swoją kartę do tachografu. No i podwójna obsada musi razem zakończyć, czyli musi razem stanąć na odpoczynek dobowy. I wtedy mamy podwójną obsadę, wtedy ten tak zwana doba, cykl rozliczeniowy ma trzydzieści godzin, a nie dwadzieścia cztery, tak? I wtedy odpoczynek dziewięciogodzinny jest odpoczynkiem na prawach odpoczynku regularnego, a nie skróconego. Natomiast hitem y, ostatniego roku są zadania, gdzie mamy, uwaga, dwóch kierowców, ale nie mamy podwójnej obsady. Czyli jeden z kierowców za późno się dosiada i już nie możemy zrobić podwójnej obsady, albo jeden z kierowców wcześniej wysiada, przez co też to nie jest podwójna obsada, czyli mamy takie zamiany kierowców i takie zadania też mamy opracowane na platformie szkoleniowej i to są dosyć trudne, to są dosyć trudne zadania. To są zadania dosyć skomplikowane, bo na co dzień się z tym po prostu nie spotykacie i często, często ciężko jest Wam to po prostu odnieść do takiej sytuacji mm, z życia. Natomiast takie zadania najczęściej się pojawiały w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, jeżeli chodzi o czas pracy kierowców, czyli to nawet nie są zadania z podwójną obsadą, tylko to bym powiedziała, że to są zadania z czasu pracy kierowców z podmianą kierowców. No i co? No i tak wygląda właśnie egzamin na certyfikat kompetencji zawodowych w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. E, udostępnij ten film osobie, która właśnie przygotowuje się do egzaminu i potrzebuje e, wsparcia. E, na pocieszenie, znaczy no nie na pocieszenie, może żeby też tak Was mocno nie, nie straszyć, tak, egzamin jest trudny. Egzamin jest trudny, to znaczy, że żeby zdać egzamin na certyfikat kompetencji zawodowych, musisz się do niego po prostu przygotować. To nie jest formalność. To, że pracujesz w transporcie, niczego Ci nie gwarantuje. A jeżeli nie masz doświadczenia w transporcie, to też Cię nie przekreśla. To nie znaczy, że nie masz szansy zdać tego egzaminu. To jest egzamin układany przez teoretyków. Yy, Więc zwróć na to uwagę. Zakres wiedzy faktycznie jest dosyć szeroki, ale uwaga, połowa wiedzy tej teoretycznej w ogóle nie jest związana przecież bezpośrednio z transportem. Chodzi mi między innymi o prawo handlowe, prawo cywilne, prawo podatkowe. Tam trzeba znać podatek od nieruchomości, jeżeli chodzi o prawo podatkowe, bo o podatek nieruchomości pojawiają się pytania na, na egzaminie. Więc to nie jest bezpośrednio związane z transportem. Z całą pewnością e, trzeba się do tego egzaminu po prostu e, przygotować.
Trzeba się zapoznać z wymogami egzaminacyjnymi, czyli obejrzyj inne materiały wideo na tym kanale na YouTubie, które publikowaliśmy do tej pory, przeczytaj regulamin egzaminu, no i warto też wiedzieć historycznie, jakie były pytania, zadania egzaminacyjne, więc warto właśnie wymieniać się doświadczeniami z innymi osobami, które już ten egzamin mają za sobą, a to jest możliwe w naszym kursie, w naszej grupie wsparcia na Facebooku, bo tam z jednej strony udzielamy Wam odpowiedzi na pytania, możecie wrzucać rozwiązane przez siebie pytania i zadania egzaminacyjne do sprawdzenia. My je sprawdzamy, dajemy Wam informację zwrotną, czy jest dobrze, co jest ewentualnie źle i co trzeba poprawić. No i przede wszystkim macie możliwość, macie przestrzeń do wymiany doświadczeń z innymi osobami, które są w kursie, które już ten egzamin miały za sobą. Więc zostawiam Wam link w opisie do kursu, jeżeli chcesz zdać w końcu egzamin na certyfikat kompetencji zawodowych w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, to zapraszam Cię do dołączenia do naszego kursu. Tak jak mówiłam, łatwo to już było, bez przygotowania raczej nie sądzę, aby udało się po prostu tak pójść i zdać ten egzamin z marszu. Natomiast to nie jest niemożliwe, żeby zdać ten egzamin i zapraszamy osoby z doświadczeniem, osoby bez doświadczenia, bo mamy naprawdę dużo historii sukcesów naszych kursantów, także jeżeli masz jakieś pytania dotyczące egzaminu, to zadaj je w komentarzu, z chęcią na nie odpowiem. Do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnych materiałach.